Hej, z tej strony Darwineq. Jeśli czytasz ten film, to znaczy, że zastanawiasz się, ile krain jest obecnie znanych w Ninjago. Albo chcesz się dowiedzieć, o co z nimi chodzi. Spokojnie, na te pytania odpowiem w tym odcinku. A jeśli lubisz Undertale, to zachęcam cię do obejrzenia odcinka w karcie. Ninjago zaczyna się jako serial o kolorowych wojownikach w piżamach, ale przez blisko piętnaście lat bardzo dużo się zmieniło. W, w tym pojawienie się bardzo wielu krain, których na początku miało być szesnaście, ale teraz ciężko stwierdzić, czy nie ma ich więcej. Dobra, nie przedłużając, zaczynam. jeden. Ninjago. Pierwsza kraina, jaką poznajemy, pierwotnie pusta kraina, lecz właśnie do niej trafia pierwszy mistrz Spinjitzu, który zmienia ją w krainę pełną życia. Mieszkańcy. Ludzie, wężony i kilka innych ras. dwa. Podziemna, kra- Podziemna kraina. Jest domem szkieletów i drugą krainą, jaką poznajemy, ważnie... jaką poznajemy. Z ważniejszych rzeczy jest tutaj kuźnia smoczych ikon. trzy. Kraina szaleństwa. Kamienista kraina zamieszkana głównie przez kamienne potwory z LEGO Power Miners. To tutaj udał się Garmadon w sezonie pilotażowym. cztery. Przeklęte Królestwo. Niegdyś była to tylko kraina umarłych, teraz, niej, teraz są w niej spektralne krainy. Tej krainy, sercem tej krainy jest znakomitość. pięć. Królestwo Chmur. Kraina, do której można dostać się poprzez oko ślepca. Ważą się w niej losy wszechświata, jednak teraz nie jest to jednocześnie potwierdzone. sześć. Wilderness. Kraina zamieszkana przez antropomorficzne zwierzęta z Lego Chima. Znajdują się też tutaj dojo cieni. siedem. Dżinjago. Kraina dżinów, która została zniszczona razem z przeklętą krainą w sezonie piątym. Jednak ostatni żyjący dżin odbudował. osiem. Pierwsza kraina. Zamieszkana przez oni i smoków. Pierwsza istniejąca kraina. dziewięć. Kraina nigdy. W tym wymiarze czas płynie inaczej. Przez trzydzieści lat panem tych lądów był Zane, znany jako Lodowy Cesarz. dziesięć. Imperium. Bardzo nowoczesna kraina, z której pochodzi Sora, jedna z nowych ninja. jedenaście. Kraina Li. Zamieszkana przez Li, który potrafi się klonować. Tak szczerze, to jest moja najmniej ulubiona kraina. dwanaście. Misterium. Tajemnicza kraina zamieszkana przez czarodziejów. trzynaście. Kraina potworów. Jak sama nazwa wskazuje, jest zamieszkana przez potwory. Aha, jest, jest kilka krain, których nazw nie znamy, ale ich nie zaliczam do tego filmu. Jeżeli wy znacie jakieś krainy, których tu nie wymieniłem, to koniecznie napiszcie w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!